Cześć, tutaj Naturalnie na Świeczniku. Dzisiaj drugi odcinek z liczby Dunbar'a. O tym, jak liczba Dunbar'a łączy się z przyjaciółmi z internetu. Uwaga, chciałabym podkreślić, że wszelkiego rodzaju informacje, które podaję tutaj w tych filmikach, są z książki Robina Dunbar'a Przyjaciele o prawdziwej mocy naszych przyjaźni. Przedstawia wszelkiego rodzaju badania dotyczące właśnie najbliższych nam relacji. I jeden z moich obserwatorów, jeśli chodzi o shortsy, stwierdził, że nikt nie ma 100 do 250 przyjaciół. Tak, to jasne i oczywiste. Czemu zatem przedstawiłam, że to są przyjaciele, a nie znajomi? Że to są przyjaciele, a nie sieć społeczna? Bo tak też jest napisane w książce. Jak wiecie, z racji tego, że nie mam wykształcenia psychologicznego, socjologicznego, społecznego, tylko mam wykształcenie ekonomiczne, chociaż ekonomia jest ściśle połączona z naukami społecznymi, to wolę nie podawać z głowy różnych informacji. Najczęściej te informacje zbieram z książek, które recenzuję i Wam streszczam na tym kanale. Dlatego też z racji tego, że kiedyś bardzo intensywnie uczyłam się języka angielskiego i chciałam iść na jakąś filologię, ktoś mi kiedyś powiedział z nauczycieli, i to potem to konsultowałam z native speakerami, że ludzie tak naprawdę w Ameryce i w krajach anglosaskich używają nadmiernie wyrazu friends, który jest tłumaczony jako przyjaciele u nas. Co za tym idzie, 100 do 250 przyjaciół, 100 do 250 osób, to jest ta wioska, ta ludność, która była ewolucyjnie wykształcona do tego, żeby dobrze ze sobą współpracować. Czego przykładem są amerykańscy huteryci, o których była mowa w odcinku poprzednim. Zatem wiem, że na pewno ta książka jest źle przetłumaczona, ponieważ tłumacz nie wziął pod uwagę nomenklatury, że trzeba tych przyjaciół nazwać nie przyjaciółmi, tylko znajomymi, tudzież siecią społeczną.
A teraz przechodzimy do naszego odcinka, gdzie przedstawię, w jaki sposób liczba Dunbar'a wpływa na naszych internetowych znajomych. A więc jak w większości przypadków wiemy, zdarza się, że na mediach społecznościowych mamy dużą ilość znajomych, którzy w krajach anglosaskich nazywają się przyjaciółmi. I nawet występuje duża liczba osób, która ma 1000, 2000 znajomych na Facebooku. Przechodzę do mojej nomenklatury, nomen omen. Pierwsze badanie, które zostało przeprowadzone przez dziennikarza, któremu Robin Dunbar udzielił wywiadu. Był to znany szwedzki dziennikarz telewizyjny i w swoim programie przedstawił sprawę i zweryfikowanie tej sprawy, czy aby na pewno mamy 1000, 2000 przyjaciół, tudzież znajomych. I ten szwedzki słynny dziennikarz, którego w książce no, nie znamy nazwiska, spędził więc parę miesięcy na podróżowaniu po północnej Europie z ekipą filmową i odnajdywaniu wszystkich osób z listy swoich znajomych. Niektórzy przyjęli go ciepło, to byli ludzie, którzy byli z osobistego kręgu towarzyskiego tego jegomościa. Natomiast większość pozostałych przyjęła pojawienie się tego dziennikarza ze zdziwieniem. Ktoś, nawet dziennikarz załapał się kiedyś na jakieś wesele. Oni byli zdziwieni, wręcz czuli się niezręcznie. Część po prostu zatrzasnęła drzwi wobec takiej zuchwałości. Co tak naprawdę udowodniło badania i podkreśliło, czym jest liczba Dunbar'a, czyli udowodniło, że nie możemy mieć 1000, 2000 znajomych, tudzież przyjaciół. Chodzi po prostu o sieć społeczną. Kolejne badania, które podkreśliły, że większość z nas jednak w internecie posiada do 300 znajomych, a takich bliższych no to pewnie i mniej. To badania wśród holenderskich studentów, które zostały przeprowadzone przez Toma Poleta i Sama Robertsa.
Te badania badały, jaki wpływ ma korzystanie z mediów społecznościowych na rozmiar sieci społecznej. No i wykazały, że przeciętna liczba przyjaciół internetowych lub rzeczywistych wynosiła 180. Jednakże nie było zaskoczeniem, że studenci spędzający więcej czasu w mediach społecznościowych mieli szerszy krąg przyjaciół internetowych, bo kiedy spędzasz wiele czasu w internecie, w sposób nieunikniony kontaktujesz się z większą ilością osób. Jednakże ilość spędzonego czasu w internecie nie miała związku z rozmiarem sieci społecznej w świecie spotkań twarzą w twarz, ani z poziomem emocjonalnej bliskości względem przyjaciół spoza internetu czy rodziny. Co za tym idzie, z tego wynika, że znajomości internetowe nie wpływają w sposób pozytywny na zwiększenie naszej sieci społecznej, nie przywiązujemy się do takich znajomości emocjonalnie, nie poszerza nam się taka znajomość w większości przypadków na spotkania twarzą w twarz. Dalej zostajemy przy tej małej grupce badanych 100 do 250 osób, czyli takiego lokalnego, małego miasteczka, w którym, czy farmy, w którym na przykład mieszkają huteryci. Kolejne badanie i analizę rozbudowaną przeprowadził Stefan Wolfram, informatyk i biznesmen, którego zainteresowało to, w jaki sposób ludzie wykorzystują internet. No i zebrał on informacje na temat liczby przyjaciół na milionie profili na Facebooku i na swoim blogu opublikował wykres dystrybucji. No i ten wykres pozwolił na dokonanie dwóch ważnych obserwacji, że po pierwsze przytłaczająca większość osób miała od 150 do 250 przyjaciół, a po drugie garstka osób miała wielką liczbę przyjaciół sięgającą do 1000 osób. Z badań również wynikało, że nawet ta mała ilość, mały odsetek osób, które posiadają ponad 400 przyjaciół bądź ponad 1000 przyjaciół, jest na tyle duża, że my wśród swojej sieci społecznej możemy mieć przyjaciela, który ma tak dużą sieć społeczną. Po ogłoszeniu badań na temat liczby Dunbar'a zabrało się również za potwierdzanie tego faktu dwie grupy niezależnych fizyków.
Które zainspirowały się właśnie tym doniesieniem Robina Dunbar'a. I jedna grupa fizyków, czyli Jan Harter z współpracownikami z Uniwersytetu w Kopenhadze, przeprowadzili badania przyglądające się komunikacji w internecie. Przyjrzeli się regularnościom, z jakimi badana grupa osób miała kontakty i nawiązywała kontakty i jak długo utrzymywała te kontakty, kiedy były one tracone, pod jakim wpływem czasu. I przyglądała się również temu, czy wiadomości, które były wysyłane, czy na te wiadomości były odpowiedzi. Ponieważ to też z tego, według tych badaczy, według tych fizyków, oznaczało występowanie prawdziwej relacji. No i ostatecznie doszli oni do wniosku, że liczba kontaktów stabilizuje się między 150 a 250 osób. Druga grupa, która to potwierdziła, tym razem na podstawie badań na Twitterze, przebadali oni konwersacje na Twitterze, to znaczy między członkami wspólnoty obserwujących konta na serwisie Twitter. Zbadali oni 380 milionów tweetów w sześciomiesięcznym okresie i wyselekcjonowali około 25 milionów konwersacji do dokładniejszej analizy. Badacze uwzględnili siłę relacji wyrażoną w liczbie wymienionych tweetów, co pozwoliło na odrzucenie przygodnych konwersacji z jedną lub dwiema odpowiedziami i skupienie się na najważniejszych relacjach każdego użytkownika. Co za tym idzie, doszli do wniosku, że liczba kontaktów każdego użytkownika przy uwzględnieniu siły relacji waha się w przedziale od 100 do 200 osób, co również podkreśliło liczbę Dunbar'a, którą poznaliśmy w zeszłym tygodniu. Tak więc wbrew często powtarzanemu twierdzeniu, większość ludzi nie ma w rzeczywistości wielkiej liczby przyjaciół na Facebooku. Garstka owszem, ale przeważająca większość ma mniej więcej tyle samo przyjaciół, ile w codziennym świecie spotkań twarzą w twarz. Zatem internetowa znajomość jest tylko przedłużeniem kontaktu twarzą w twarz. Najczęściej ludzie dodają do swoich znajomych na Facebooku ludzi, którzy już wcześniej znają w rzeczywistości. Rzadko kto dodaje ludzi, których kompletnie nie zna. Natomiast w następnym odcinku już za tydzień dowiecie się, skąd Wychodzą takie różnice? Skąd wychodzi taki rozstrzał pomiędzy 100 a 250 osób z sieci społecznej?